Jest, jest upragnione zwycięstwo w Ośce, w klasie i tak naprawdę no, no jeszcze w takim trudnym rajdzie, gdzie no, jeszcze w tak na śliskich asfaltach w życiu nie jeździłem, bardzo czujnie. No ale piękna walka od początku, od rana. E, od rana no, jechaliśmy szybciej, ale też na poranną pętlę źle przyciąłem opony, za słabo, myślałem, że będzie bardziej sucho, a było no po prostu totalnie mokro. Druga pętla to samo, już docięliśmy dobrze opony, ja tak od samego początku, cała pętla nasza, wszystkie O S-y wygraliśmy w Ośce. No i tak, no nie wiem dlaczego, no ale dobrze się jechało i z dużą przewagą y, nawet te O S-y nam szły. No przepiękny wynik, wreszcie się cieszę, że poszło tak jak miało iść. No bardzo chciałbym podziękować mojemu zespołowi, mojemu inżynierowi Jakubowi Wysockiemu, który mi pomagał, i mojej rodzinie e, dedykuję ten sukces, bo byli tutaj przy O S-ach, no sto kilometrów do Warszawy, więc przyjechała moja cała familia i dedykuję to też mojej narzeczonej Magdzie. Dziękuję bardzo.